W imieniu klasy pierwszej chcielibyśmy złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia.
W tym jakże ciężkim czasie, który powinien być dla nas przepełniony miłością, życzliwością i czasem wytchnienia z dala od codziennych problemów.
Korzystając z okazji, chcielibyśmy życzyć, aby nowy rok otworzył nowe możliwości, abyśmy przemyśleli miniony rok, a przede wszystkim zażegnali czasy pandemii.
Wesołych świąt!
W te święta pamiętajcie, wiewióry, że jeszcze w zielone gramy. Jeszcze się spotkamy, jeszcze sobie pogadamy. Życzymy Wam zatem tej wielkiej nadziei na lepsze. Wesołych świąt!
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia klasa druga A życzy wszystkim wiewiórom, dyrekcji, nauczycielom, uczniom, rodzicom i przyjaciołom naszej wiewiórczej gromady dużo zdrowia i pogody ducha, radości z rzeczy najprostszych i po prostu normalności.
Z okazji zbliżających się Świąt Bożego Narodzenia najlepsza klasa druga B życzy wszystkim nauczycielom oraz uczniom radosnych, miłych, szczęśliwych.
Koniec tych głupot. Wesołych świąt!
By wam wszystkim pasowało, by kłopotów było mało, by się wiodło znakomicie, by wesołe było życie, by sto całusów na dodatek, by smaczniejszy był poranek. Życzy cała klasa trzecia.
Mikołaja w kominie, prezentów po szyję, dwa metry choinki, cukierków trzy skrzynki. Przed domem bałwana, Sylwestra do rana, pysznej wigilijnej kolacji i mnóstwa atrakcji życzy klasa trzecia.
So this is Christmas, and what have you done? Another year over, and the new one just begun.
And so this is Christmas. I hope you have fun.
The near and the dear one, the old and the young.
A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear.
And so this is Christmas, for weak and for strong, the rich and the poor ones, the road is so long. And so happy Christmas, for black and for white, for yellow and red ones. Let's stop all the fight.
So this is Christmas, and what have we done? Another year over, and the new one just begun. And so happy Christmas. We hope you have fun. The near and the dear one, the old and the young.
A very Merry Christmas and Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear.